Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak w łatwy sposób zmienić, a raczej ustawić stronę startową na Twoim telefonie w przeglądarce Google Chrome. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich przydatnych filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale dobra, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć w tym przypadku ustawić stronę startową na naszym telefonie na przeglądarce Google Chrome? Początkowo oczywiście odpalamy naszą przeglądarkę, także włączamy Chroma. No i wybieramy, teraz powinny być takie trzy kropeczki w prawym górnym rogu ekranu. U mnie aktualnie jest inny komunikat, jest to taka czerwona strzałeczka odnośnie aktualizacji, ale u Was to będą o właśnie takie trzy kropeczki w prawym górnym rogu. Gdy je klikniemy, no to w tym przypadku zjeżdżamy do opcji ustawienia. No i w samej zakładce ustawienia zjeżdżamy w dół do zakładki strona główna. Po wejściu w stronę główną mamy dwie opcje. Pierwsza opcja jest to strona główna Chroma, czyli ta domyślna, którą mamy za każdym razem, gdy włączymy przeglądarkę. Druga opcja jest to możliwość wpisania własnej strony. W ramach testu wpisałem stronę, w tym przypadku Facebooka. Wy możecie sobie wpisać inną, gdy wpiszecie stronę, zatwierdzacie ją ptaszkiem na klawiaturze w prawym dolnym rogu ekranu i OK. Teraz w jaki sposób działa uruchomienie strony startowej na naszym telefonie? Na telefonie sytuacja jest inna niż na komputerze, ponieważ jak odpalimy naszą przeglądarkę, no to nadal jednak mimo wszystko strona startowa jest to przeglądarka, a właściwie wyszukiwarka domyślnie, ale jeśli klikniemy ten domek w lewym górnym rogu ekranu, który widzicie, no to tym samym automatycznie ładuje nam się nasz Facebook, czyli strona startowa. Tak więc, moi drodzy, w taki to sposób ustawicie stronę startową na waszym telefonie w przeglądarce Google Chrome. Jeśli natomiast masz powyżej 13 lat i chciałbyś założyć darmowe konto w banku lub ktoś z twoich znajomych, to w mBanku aktualnie trwa promocja i przy założeniu takiego konta z linku, który macie w opisie tego filmu, dostaje się 100 zł na start. W razie pytań śmiało można pisać na mojego maila, którego macie w opisie tego filmu. Miłego dnia, cześć!